Cześć, zapraszam na kolejny katalog z narzędziami marki Parkside. Katalog okazji od poniedziałku 15 września do 20 września. W tym katalogu mamy narzędzia dostępne online, jak i również w sklepach stacjonarnych. Tutaj na pierwszej stronie tego katalogu mamy za 129 zł. Chodzi o pilarkę ręczną oraz sekator na akumulator 20V. Tutaj mamy cenę obniżoną o 70 zł. Każde z tych narzędzi kosztuje 129 zł. Są to narzędzia akumulatorowe. One będą dostępne od soboty 20 września. Używam je, także naprawdę dobrze się sprawdzają. Do ogrodu, do małego sadu, na pewno bardzo przydatne. Na stronie 28 tylko na lidl.pl mamy narzędzia takie jak odkurzacz do pracy na mokro i na sucho o mocy 1500 W. Tutaj mamy 20% taniej za 255 zł. Bardzo fajny, pożyteczny odkurzacz i dosyć wydajny. Normalna cena 319 zł. 40% taniej, czyli za 299 zł mamy akumulatorową piłę taśmową o napięciu 20 V. Ona jest sprzedawana bez akumulatora i bez ładowarki. Fajna, mała, poręczna piła. Sprawdzona w terenie i dobrze działa. Osobno można zakupić sobie brzeszczoty do tej piły. Również bywa na stronie Lidla albo w sklepie stacjonarnym. Obok piły taśmowej mamy szlifierkę mimośrodową, również na akumulator 20V, 30% taniej. Strona 29. Tutaj mamy robot koszący, taniej o 25%. Poniżej tego robota koszącego mamy akumulatorową piłę do gałęzi o napięciu 12 V. Jest to bardzo małe, ale wydajne narzędzie, też przetestowane. 125 zł, 30% taniej. Oprócz tego, że możemy podcinać sobie jakieś gałęzie, to możemy ją wykorzystać również jako taka piła szablasta mała.
Tutaj mamy 30% taniej za 69 zł. Akumulatorowa podkaszarka na akumulator 20V. Nowy model podkaszarki. Ale te narzędzia, co tutaj mamy pokazane na stronie 29, tylko na lidl.pl, czyli w internecie możemy kupić na stronie Lidla, a narzędzia mamy od soboty 20 września. 199 zł piła akumulatorowa łańcuchowa o napięciu 20 V. Sprawdzona już ta piła jest od dawna. Do lekkiego przycinania jakichś gałęzi, czy nawet jakichś małych drzew, to ona sobie z tym poradzi. Maksymalne tutaj cięcia, jakie tutaj podaje producent, to jest pi 15 cm. Występuje automatyczny system smarowania łańcucha. Maksymalna długość cięcia to jest 23 cm, długość prowadnicy 30,7 cm. Dodatkowo mamy olej do łańcucha 180 ml, 3 lata gwarancji, bez akumulatora i bez ładowarki. Na kolejnej stronie mamy myjkę ciśnieniową za 499 zł, 100 zł taniej. Długość przewodu zasilającego 5 metrów, wydajność maksymalnie 500 litrów na godzinę, ciśnienie robocze 115 barów, ciśnienie maksymalne 170 barów. W zestawie mamy lance, dodatkowe elementy czyszczące, szczotkę obrotową, turbofrez do usuwania brudu, igła do czyszczenia dysz, przyłącze do wody, szybkozłączka z adapterem do węża ogrodowego, wąż wysokociśnieniowy o długości 10 metrów oraz 500 ml środka czyszczącego. Myjka ta posiada 2400 W. Na stronie 31 mamy właśnie tą pilarkę łańcuchową, ręczną oraz sekator na akumulator. Tutaj mamy wyraźnie napisane w sklepach i na lidl.pl od 20 września. Te dwa narzędzia polecam jak najbardziej, bardzo przydatne w ogrodzie. Na stronie 32 mamy akumulatorowy odkurzacz, dmuchawę i rozdrabniacz do liści 3 w jednym. Na dwa akumulatory 40 V. Maksymalna ilość przepływającego powietrza to jest 570 m3 na godzinę. Pojemność zbiornika 40 litrów. Rozdrabnianie 15 do 1. Czyli mamy tutaj funkcję rozdrabniania, funkcję odkurzania i funkcję dmuchawy. A tutaj mamy już taką dmuchawę mniejszą za 79 zł.
Również na akumulator 20V, ale tylko jeden. Tam to było 40 V, a tutaj mamy 20 V. Maksymalna prędkość powietrza to jest 210 km na godzinę. Maksymalna objętość powietrza 30 litrów na sekundę. Za 129 zł poniżej mamy akumulatorowe nożyce do żywopłotu, również na akumulator 20V. Długość cięcia 50,5 cm, maksymalne gałęzie 1,5 cm. Akumulatorowa podkaszarka teleskopowa o napięciu 20 V. Bardzo pożyteczna pilareczka, gdy potrzebujemy podciąć sobie gałęzie gdzieś na jakiejś wysokości, nie potrzebujemy wówczas drabiny, a jeżeli nawet użyjemy drabiny, to jeszcze wyżej możemy dosięgnąć gałęzi, które chcemy przyciąć. Także polecam jak najbardziej tego typu narzędzie. Maksymalna średnica gałęzi, jakie możemy przecinać, to jest 20 cm. Prędkość łańcucha maksymalnie 5 metrów na sekundę. Długość całkowita 270 cm po rozłożeniu. Długość cięcia około 20 cm. W zestawie mamy osłonę prowadnicy, pasek do noszenia, narzędzie montażowe, smar do łańcucha na bazie wody oraz okulary ochronne. 50 zł taniej. To jest bez akumulatora i bez ładowarki. Na kolejnej stronie mamy tutaj akumulatory 129 zł 4 Ah, 99 zł z ładowarką 2 Ah akumulator, również nożyce do żywopłotu na wysięgniku na akumulator 20V za 199 zł. Długość cięcia około 41 cm, średnica 1,2 cm, długość całkowita po rozłożeniu 270 cm. Na kolejnej stronie za 99 zł mamy takie nożyce do trawy ręczne oraz takie nożyce do żywopłotu, takie przystawki, które po prostu wymieniamy sobie. Urządzenie 2 w 1. Maksymalne średnice gałęzi, jakie możemy przecinać, to jest 0,8 cm. Nóż do cięcia trawy posiada szerokość 12 cm, a do cięcia krzewów długość 18 cm. To dzisiaj mamy same ogrodnicze, ogrodowe narzędzia. Tutaj mamy też bardzo pożyteczne narzędzia, jak zmiotki różnego rodzaju, łopaty, sztychówki, widły, takie pojemniczki na liście, siekierki, toporki.
Na kolejnej stronie mamy pilarkę ukosową z posuwem o mocy 2000 W. W zestawie posiada tarczę tnącą, pojemnik na pył, narzędzia do wymiany tarczy, dwa urządzenia mocujące, narzędzie do regulacji zabezpieczenia przed przewróceniem, do precyzyjnego cięcia drewna i tworzyw sztucznych. Prędkość obrotowa 4800 na minutę, tarcza tnąca o średnicy 21 cm, posiada 24 zęby, regulacja pochylenia od 0 do 45 stopni, długość przewodu 2 metry, a również poniżej mamy stoliczek fajny za 179 zł, idealny pod tą właśnie ukośnicę. Maksymalny udźwig tego stoliczka to jest 150 kg. Możemy zastosować piły, szlifierki, strugi, wiertarki. To jest taki stolik uniwersalny pod takie maszyny. Kolejna strona, różne pędzelki za 15 zł, do lakierów glazury. Za 70 zł mamy zestaw dłut lub noży tokarskich, a za 299 zł mamy pilarkę marki Parkside Performance na akumulator 40V, ale musimy mieć dwa akumulatory 20V. Długość cięcia 38 cm, długość prowadnicy 45,5 cm, prędkość łańcucha pierwszy poziom 15 metrów na sekundę, drugi poziom 25 metrów na sekundę. Automatyczny system smarowania łańcucha. Będzie u mnie film na kanale na temat tej pilarki. Przetestujemy ją, sprawdzimy, zobaczymy, jak ona działa. Także dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, cześć i zapraszam na kolejne moje filmy. Hejka!